Dzień dobry, witam serdecznie. W następnym tygodniu pracy. Mały przeskok, ale no niestety tak wyszło, zaraz opowiem. Mam poniedziałek 17 kwietnia, godzina 12:47. Ale po kolei. Cóż, filmik z zeszłego tygodnia się opóźnia. No z jednego prostego względu, bo zapomniałem kabla wziąć z auta. A ja mam drugiego takiego kabla z domu, więc nie miałem czym zgrać ani nic. Więc niestety nie było, nie miałem jak zrobić. Dzisiaj będę w domu, to to ogarnę i wrzucę. Ale teraz po kolei, cóż, w poniedziałek tam 7:30 zameldowałem się w aucie. No jeszcze kawa, toaleta, wyjechałem o 8 z Piotrkowa. Przyjechałem na pierwszy rozładunek na Konotopa po 9. Od razu się wzięli na rozładunek, akurat zakaz się skończył, pojechałem do tej Warszawy zrzucić. Zrzuciłem. Też moment, wykręciłem sobie 15 akurat i tak tam się nic nie robi, tak. No i dostałem namiar na krajówkę, dwa miejsca za ładunku, Duchnicę i Ołtarzew, do Chmielnika pod Kielcami. No takie szpule załadowałem już. Nie wiem, co tu mają dalej ładować. Ale coś takiego, załadowałem to bokiem. Pospinałem. No i tutaj miałem 4 km dalej. Jest logistyka, cofnąłem właśnie pod rampę, no i będą powoli zaczynać ładować, chyba mam nadzieję, no bo takie średnie ruchy mają. Ale o, rampa właśnie poszła, więc idę tam zobaczyć, co tam się dzieje, czy trzeba jakieś pasy, czy nie. I niech to ładują chłopaki i uciekam do domu i tyle. Co dalej to w sumie... A, nie wiem na razie. Nic mi nie wiadomo co dalej. No rzucę to i tyle, nie? Zobaczymy. Co tam wymyśli dla mnie szefostwo, jakie dalsze akcje i atrakcje, nie? Więc co, weekend leciał szybko, fajnie. Pogoda dopisała. Że tak powiem, zakwasy pośladków i nóg są. Rowery wpadły w niedzielę. Sporo kilometrów, prawie 30, więc elegancko. Dobra, idę zobaczę, co tam chłopaki modzą i uciekam stąd. Dzień dobry ludziska, witam w kolejnym następnym słonecznym dniu. Godzina 11:30, 18 kwietnia, wtorek. O, ja powiedzmy o tym, co się działo i jak się działo. No ale najpierw przepuśćmy tu panią. Proszę, śmiało, żwawiej, żwawiej. Ja wiem, że emerytura, ale żwawiej. O, i to mi się podoba, było żwawo. Cóż, wczoraj mówiłem, że mam zjechać do domu. Jednak udało się to rozładować. Pan powiedział, że zrzuci, więc pojechałem rozładować najpierw. I dopiero zjechałem do domu na bazę.
Byłem tam, załadowałem te dwa miejsca, byłem po 17, bo niestety Kielce rozkopano obok galerii z wężka do jednego pasa. I tak to trzymało, że masakra. W sumie nie wiem, jak teraz Kielce przejechać tam na Tarnów, żeby to miało ręce i nogi. Na Morawicę jest tam na wojewódzką zakaz. No, bez sensu, bez sensu. No ale cóż, pan poczekał, szpulę, były tam z kablami ładowałem, tam trochę poprzeciągałem. Bo tak, miał być chłopak do zrzucenia, syn gdzieś pojechał i w końcu ta pani rzucała, no to wiadomo, jak mówi, że się nie czuje pewnie przy takich rzeczach, no ale udało się, udało. Oczywiście padało, lało, więc przemokłem do szpiku kości. Zrzuciłem to, no i pojechałem na bazę. Przyjechałem na bazę jeszcze w Nowej Słupi, wczoraj był wypadek. Akurat jechały straże i się pytałem chłopaka na radio, ale on jechał bardziej od Starachowic, nie wiedział, o co chodzi. No, był taki niby objazd, zapytałem się strażaka, czy przyjadę. No przyjadę, ale w sumie z naprzeciwka jakby ktoś jechał, no to bardzo czarno bym to widział, nawet z osobówką. No już jestem, bo musiałem sobie kichnąć, że tak powiem. Mnie roiło w nosie. No i to był ten wypadek, objechałem to, zjechałem na bazę i <laughs> na bazie obchodzę auto, a tu ząg. Prawego przeciwmgielnego reflektora nie mam. Gdzieś wypadł, zaginął w akcji po prostu. Amba Fatima był i nie ma, bo na rozładunku jeszcze był. Tam do Rakowa niestety droga wyboista, <laughs> więc no gdzieś wypadł. I cóż, pojechałem do domu, dzisiaj rano przyjechałem, potankowałem się, zostawiłem papiery, przeładowałem sobie ładunek. Ale jest lekkie tam, te 2 tony będzie max. Przeładowałem. Chciałem sobie jeszcze wymienić żarówkę, ale kabel upaliło, to się zrobi na weekendzie. A jeszcze tutaj luz na siodle ostatnio stwierdziłem, że jest i rzeczywiście robi się lekki luz. No i przyjadę i tam szef będzie skręcał, bo czuję jak ruszam, czuję, że mi strzela, czuję luz po prostu. Przeładowałem to wszystko, no i jeszcze tutaj po drodze do Sudera zajechałem, bo niestety w Ostrowcu nie było tego halogena. Dopiero w Starachowicach sobie zjechałem, akurat suszyli, ale nic nie mówili. Wziąłem, wymieniłem, założyłem sobie ten halogen elegancko. Tylko zapomniałem o jednej prostej rzeczy, że przecież żarówki nie ma, nie? No, nie wiem, czy mam taką, ale to raczej chyba nie będę miał. A to też się zrobi na bazie. Ale co, dalsze informacje. Jedziemy praktycznie pod Holandię, miejscowości nie pamiętam, Bad Bentheim bodajże? Tak, Bad Bentheim, dobrze zapamiętałem. A co, jutro planuję to zrzucić, muszę to zrzucić w sumie, bo to już spedytorka do mnie dzwoniła, już mi szybciutko ogarnęła jakąś robotę, chociaż jeszcze potwierdzenia nie mam, że jakiś załadunek do 20 jutro w Dortmundzie. Więc kurde, jeszcze zrzucić, jutro załadować, prima sorcik by było po prostu, żyć, nie umierać.
A tak to z faktów transportowych nic więcej się tu nie działo. Jedziemy dzisiaj bardzo powolnym tempem, bardzo spokojnym tempem. Naprawdę, nikt się dzisiaj kompletnie nie śpieszy, ale policji bardzo dużo, jesteśmy za Końskimi. To przed chwilą w sumie jak przerwałem, był jeszcze wypadek. Za Końskimi już 3 suszarki były, więc dzisiaj się kręcą, dzisiaj polują, nie wiem, czy jakąś akcję mają, czy nie. A jeszcze a propos filmików, nie wiem jak to zrobię. Jeszcze nie mam zbytnio jakąś koncepcję mam czy nie, ale będą pewne opóźnienia, no bo niestety no w sobotę późno wróciłem do domu, a w sumie jeszcze musieliśmy tam zajechać w jedno miejsce i nam zeszło, więc późno wróciliśmy. W niedzielę to chcę spędzić czas z żoną. Wczoraj też późno wróciłem, więc już nie miałem sił, żeby jeszcze się bawić, więc będzie znów tydzień bez filmu i będzie tygodniowe opóźnienie. Do momentu, aż gdzieś tam kiedyś coś nie pojada. Podejrzewam, że majówka za pasem, więc możliwe, że nigdzie się nie pojedzie i wtedy się wyrówna. Bo jednego takiego długiego odcinka robić nie będę, bo to bez sensu za długo, więc to podzielę. Jeden tydzień, następny tydzień. Oj tak, na razie będzie chwilowe opóźnienie do momentu, aż się wyrówna. A tak to co, jedziemy, kierunek Olszyna, z Olszyny potem na Berlin i już cały czas na Zagłębie pod Holandię. Do celu 1069 km, a ja przez Olszynę będę miał z jakieś 60 dalej, to jest 1130. Ogień. I dzień dobry, witam z lewego pasa w środę 19 kwietnia. Walczymy dzisiaj ostro, tak samo jak i wczoraj. Do celu 130 km, 10:09 na zegarach. Więc półtorej godziny, no godzina 45, bo tam jeszcze dwie zwężki są, więc może trochę przytrzymać i będę na miejscu, więc bardzo dobry czas, bardzo dobrze dzisiaj poszło. Hanower w sumie trochę mnie tylko przetrzymał i w sumie tyle. Tak to cały czas ogień. Wczoraj to samo, bardzo ładnie wbiłem się do Niemiec. Stałem tam za pompą przed Berlinem na tym dzikusie. Ostatnie miejsce w sumie znalazłem, gdzie wcześniej <laughs> wszystkie parkingi były puste prawie, że jeszcze w rajkach, a na dupach to już w ogóle. <clears throat> A tutaj no ten był już zapełniony, tak myślałem. Tak myślałem, że jak od Drezna się zjedzie autostrada, to tutaj tak może być, ale udało się, stanąłem tam, miałem 8, chyba nie wiem ile wyjechane, 8,50 wczoraj, więc elegancko 650 km, no droga Bailando wczoraj szła naprawdę pod Wrocławiem, ani korka, ani zajechałem w godzinach, jak ludzie z pracy wychodzą, Na zakazie to praktycznie też trzeba pochwalić, bo 8, 5, 8, 6 cały czas praktycznie stałą prędkością. Żadnego hamowania do 70 ani nic. Dopiero pod Legnicą dogoniłem peleton, dogoniliśmy wszyscy peleton, który jechał właśnie tradycyjnie, jak po A4, ale akurat zakaz się skończył, więc wszyscy byli przerobieni, więc wow, naprawdę bystro wczoraj poszło. I tak samo i na razie dzisiaj idzie, ale odpukać w niemalowane, żeby się nic nie zesrało. Więc cóż, nie mówiłem wam, ale już wczoraj dostałem namiary na załadunek, ładuję w Gelsenkirchen, a taka w sumie logistyka ni to w centrum, ni to na obrzeżach. No zresztą tam miasto goni miasto na Zagłębiu, więc nie ma tam zbytnio na to obrzeży. Do Krakowa. W sumie opinie o tej firmie są różne, jedni chwalą, drudzy nie. Niby jest przemysłówka, można gdzie stać, niby wyczytałem, że tam w środku też jest parking i można kręcić pauzę i jest socjal. Więc ciekawe, ciekawie, zobaczymy, może skorzystam, może zostanę, zobaczymy jak to pójdzie, na razie nic nie wróżę. Najpierw jedno, potem drugie. 13:46 i melduję, że zrzucone 16 minut temu, trochę się zeszło. Przyjechałem na wskazany adres, tam wysłali mnie na logistykę, po drugiej stronie. Pojechałem tam, chwilę pomyśleli, wysłali mnie na trzecią logistykę. Przyjechałem na trzecią logistykę, zrzucił jedną paletę, wózek elektryczny się rozładował, trzeba było go podładować pół godziny. Podładował go, zrzuciłem i dopiero wyjechałem, więc trochę się zeszło, trochę kręcenia, gdyby to usprawnić, upłynnić, to by zeszło łącznie ze 20 minut, a tak to no, wyszło z półtorej godziny, bo godzinę zrzut stałem na ostatnim logistyce, więc tu 10 minut, tu 10 minut, więc godzina 20 nie wyjęta. Do celu 110 km, jeszcze mam prawie 3 godziny, ponad 3 godziny jazdy, więc spoczko, pauzę wykręciłem, no i jedziemy ładować tam 19 ton. Pytała się mnie tutaj spedytorka, ile mam pasów, więc trzeba będzie się polatać też i widzę z pasami. Liczyłem po cichu, że nie, ale nie jest nic z tych rzeczy. Cóż, nie wiem, czy będę stał na firmie, bo tutaj jak czekałem, jak się ten wózek ładował, poczytałem trochę opinii i co? I będę próbował wyjechać z tej firmy, bo podobno nie wypuszczają wcześniej niż zaczynają pracę, więc brama się zamyka i tyle. A jak załadują mnie tu w miarę wcześnie, no to pauza mi wyjdzie około 5, powiedzmy nad ranem, tak? No to już bym wolał jechać i połykać te kilometry, póki wcześnie, póki mniej korków, niż czekać aż o 7 otworzą bramę, więc... Ale są tam zatoczki, no zobaczymy na miejscu, co się będzie działo. Najpierw załadujmy, a potem zobaczymy, co dalej.
Czas na aktualizację. Cóż, 17:15, załadowane. Stoję, pauzuję się, poszło elegancko. Przyjechałem. No i tam po 15 chwilę. I co? Zameldowałem się, dostałem pager, poszedłem do toalety. Nie zdążyłem zrobić tak zwanej nawet jedynki, już pika rampa. Podjechałem pod rampę, postałem pół godziny, potem zaczęli ładować papiery i wyjazd. No i tutaj się ustawiłem. Można na firmie stać. Z tym, że o 6 dopiero bramę otwierają. A ja to chcę 9:01 i ogień na tłoki, żeby jak najwięcej przejechać. Muszę się zastanowić ogólnie, jak stąd wyjechać. Nie mam w ogóle koncepcji. A druga rzecz, jak jechać? Bo też nie wiem, czy na Kassel, czy pójść na Olszynę tutaj, tak jak jechałem dwójką. Jest 20 km dalej, no ale jest płasko. Ale znów więcej korków. Czy jak pojadę na Kassel większość nocą, to praktycznie cóż, Drezno mi może jedynie nad ranem podtrzymać i Ottendorf. A tak to pójdzie strzała. No ale tutaj będą góry, będzie co robić po tych górach. No ale jeszcze wrócę z prysznica, to pomyślę, jak to rozegrać, jak to zrobić i jak wyjechać przede wszystkim z tego Gelsenkirchen. Cóż, firma spoko, wszystko jest ok. Meldujesz się pager, numer rampy, wjeżdżasz, oddajesz na szlabanie pager, cofasz, czekasz, załadunek po papiery, dostajesz, wychodzisz. Dziękuję. Fajnie, fajnie. No jedynie no u mnie jest ok z wagą. Ja mam tam 18 ton i same jedynki, ale kolega z Polski ładował obok. No i ja nie mam komputera, ale ja mam komputer pokazał 13 ton na napędowej. No to za dużo trochę. No i go rozładowuję i ładuję jeszcze raz. Dobra, kończę. Idę się myć, bo jestem zmęczony, śpiący i idę odpoczywać. Jutro walczę dalej. Dzień dobry, w czwartek. Witam w następnym dniu działania. I witam się już z Polski. Z drogi autostrady numer 18. Z remontu, z Wężki. Cóż, godzina 12:45, ja przed chwilą ruszyłem z drugiej pauzy 45, bo dzisiaj cisnę na dychę. Wcześniej nic nie nagrywałem, no bo ciemno było, to wiadomo, nie było nawet najmniejszego sensu. <clears throat> Droga poszła ok, pod Mischendorfem miałem trochę korka, objechałem go. Ale w sumie nie wiem, czy straciłem, czy zyskałem. Jedno auto, które mnie mijałem, mnie wyprzedzało potem. Potem ja znów wyprzedzałem auta, które wcześniej wyprzedzałem, więc Nie wiem, czy jestem na plus, czy na minus. No objazd taki średni, tak więc przez miasteczka i wąsko, tak więc nie było gdzie się zbytnio nawet rozpędzić i żeby podgonić, ale objechałem, nie stałem. A potem już jak mi internet wrócił, to właśnie tak zwątpiłem w ten swój objazd, bo wcale go tak dużo tego korka nie było, więc nie wiem. A cóż, została mi tam godzina 29 jazdy na dzisiaj, <clears throat> więc zobaczymy, jak to pójdzie. Jakbym dobił na kąty wrocławskie, to bym się ucieszył. To jutro akurat na 4, tam coś, tam 15 bym dojechał na miejsce. Tam bym wykręcił pauzę. Tak, pod rampą bym wykręcił pauzę. Byliśmy już tam kiedyś, jak ładowałem dwa miejsca. Zrzucałem chyba wtedy felgi i ładowałem dwa miejsca. A gdzieś tam, tutaj za Monachium w stronę Czech. Bo jedną miałem gdzieś na Śląsku zrzutkę, a drugą właśnie w Krakowie w tym samym miejscu, więc byłem tam, wiem co i jak. Myślę, że pójdzie sprawnie i żwawo. A to jakie dalsze dyspozycje, nie wiem. Coś tam były pytania o krajówkę, o pasy, ale to chyba to już wspominałem, ale nie wiem. Zobaczymy, jak rozładujemy, no chyba że jeszcze dzisiaj dostanę jakieś info, to też się zobaczy. A na razie co? Że tak powiem, osoby z budowy pozjechały, czterośka zjechała, bus zjechał, więc już możemy gonić pełnym ogniem i tyle. I dojechać do kątów i na dzisiaj fajrant i odpoczywać. Koniec na dzisiaj, ale zobaczcie, co się dzieje. Wszystko pełne. Stoję chyba w ostatnim możliwym miejscu, gdzie mogę stać jeszcze na przejeździe i masakra, a jest 14:12. No równiutkie 10:00 jazdy, mam godzinę 29 obecnie. No to na równe 10:00 stanąłem. 808 km, rewelacji nie ma. Nie dojechałem ani do Kątów, ani na Kostomłoty, ani nigdzie, więc zostaję tutaj. Będę tak stał. Pytałem się do kolegi, czy by nie odjechał, bo widzę, że on na krótką, no ale nie. No to cóż, zostaję. Firanki zasunąć, żeby mi nikt non stop nie zaglądał do kabiny i tyle. A jeszcze a propos pracy, ledwo jak skończyłem, dostałem namiar na załadunek. Jutro ładuję w miejscowości Rzezawa, bodajże za Bochnią to jest. I do Koprzywnicy pod Sandomierzem. <clears throat> Rozładunek na poniedziałek. Nie wiem, jak to tam będzie wyglądało dokładnie, ale miałem kontakt na załadunek, bo zlecenie było na 14, czy można wcześniej? Pan powiedział, że bez problemu, żebym był do 14, już mają wszystko gotowe, więc Nie wiem, ale chyba będę się zrywał przed trzecią, o trzeciej. 4 godziny jazdy. 7 jestem na miejscu. No, tak chyba trzeba będzie zrobić. No i dobra. No i ode mnie tyle. Ja się wcześniej wykąpałem, jeszcze zapomniałem jedną rzecz wam ciekawostkę powiedzieć. Wczoraj poszedłem pod ten prysznic na tej firmie. No i widzę, że pozamykane, idę do ochrony po klucze, a ochroniarz do mnie mówi, żeby mu zostawić dowód. Ja mówię, że nie, mogę mu dać gotówkę, mogę mu dać klucz od auta, przecież nie odjadę jak. On mówi, że nie, musi być dowód. No to mówię elegancko, zarąbiście po prostu, bo tego dowodu to ja mu nie dam, nie ma opcji, żebym mu dał. Ja się będę kąpał, ktoś będzie miał całe moje wszystkie dane, będzie mógł zrobić z tym dowodem wszystko przez pół godziny. Więc niestety nie wykąpałem się, ale dzisiaj na chochę bordo się za to wykąpałem, więc elegancko. Tutaj też rano chyba przejdę się pod prysznic i tyle. Dobra, biorę się za jakieś jedzonko, jakaś drzemka i tyle. Zobaczcie, młyn, młyn, źle trafiłem kompletnie, jeden za drugim. Ale cóż, bywa i tak, przez ten korek. Dzień dobry, witam w piątek, piąteczek, piątunio. Cóż, sytuacja na froncie jest następująca. Godzina 9:50, wyjechałem rozładowany 20 minut temu i jadę pod załadunek. O, z około będę miał 30 km jeszcze, więc dobra godzina, dobry czas. Będę około 10:30, jeszcze sobie do toalety zajadę, więc a 10:45 będę na miejscu, bo już dzwonią i pytają, kiedy będę, chociaż wczoraj dzwoniłem i informowałem mniej więcej, na którą będę. Więc bardzo są na mnie napaleni, zobaczymy, jak to wyjdzie w rzeczywistości. <clears throat> Zobaczymy, co to będziemy ładować. Czy będzie potrzeba 18 pasów? Oby nie, bo takiego kardio na krajówce to mi się nie chce, ale jaka będzie robota, taką się zrobi. A propos rozładunku, no przyjechałem po 7, dzisiaj trochę mi się nie chciało wstać. No nie mogłem spać, bo jak stanąłem wczoraj, zrobiłem drzemkę, no to potem mi się jakoś nie mogłem zasnąć, więc bardzo kiepsko mi się zasypiało, przez co bardzo ciężko mi się wstawało. Więc ruszyłem 3:30, 7:10 byłem na miejscu, ale byłem wtedy bodajże piąty w kolejce do rozładunku, plus 3 auta, które już się rozładowywały. No poczekałem za jakieś półtorej godziny, zjadłem śniadanie, ogarnąłem papierologię na jutro i w sumie praktycznie mnie wzięli, kazali objechać cały magazyn, otworzyć boki, że bokiem będą rzucać.
Więc ogólnie w sumie spoko, jak na tyle aut, to w moment rozbili tą kolejkę i, że tak powiem, nie ma papierosek, chodzenie, patrzenie, tylko robią robotę. Mają przemiał i robią robotę, więc nic, bardzo dobrze. Fajni, spoko ludzie, tak jak ostatnio, nie było żadnego najmniejszych problemów ani nic. Papiery po rozładunku i do ręki. No dobra, ode mnie tyle. Biorę się fajnie, dzisiaj ciepło, już 15 stopni, słoneczko grzeje, czuć wiosnę. Oby tylko przez weekend nie padało. Oj, to znowu ja, zmęczony ja, bo jak inaczej to nazwać. Godzina 13:34. I w sumie jak zwykle 20 minut temu wyjechałem z załadunku. No zeszło się 3 godziny z załadunkiem i nie, nikt się nie opindalał, nikt nie pali papierosów. Od razu było wzięte do roboty. No powiem szczerze, tragedia. 21 pasów założyłem. Mam zadbane blachy, jakieś balustrady, schody, będą to robić. Taka blacha, taka blacha. Po różne paczki, mniejsze, większe, przechyla się, ślizga się to. O Boże kochany, trzeba było dolne paczki na 3 pasy, potem górne dobić na 3 pasy. To już jest 18 pasów, potem balustrady i tam i te schody na 3 pasy się udało spiąć. Ale no powiem szczerze, nieźle. Czuję to. Czuję, że dzisiaj było grane i to ostro. Fajne chłopaki, firma taka. Na adres się zgadzam, no ale jest kompletnie inna nazwa, oni z tyłu budynku, taka malutka firma, no wiadomo. Ciężarówką przodem się wjeżdża, potem się wycofuje, ale no nie ma w sumie tragedii, wjedzie się i się wyjedzie, nie? Najgorzej to było z nadkolami przy wyjeździe, bo lekko pod górkę jeszcze ostro trzeba było się łamać. Ale ogólnie do tej przemysłowej w Rzezawie dojechać, to powiem jakiś dramat, no. Zrobić ulicę przemysłową, strefę przemysłową, a wszędzie zakazy, no naprawdę głupi jestem, jak tam dojechać legalnie. Nie mam po prostu bladego pojęcia. I witam po raz ostatni w tym kółku do Rajchu, godzina 17:08. Ja już potankowane, wszystko porobione. Fajnie droga powrotna minęła, ruchu nie było. No było przyjemnie, przyjemnie sobie jechać. Podsumujmy ten tydzień. Dystans 2677 od wtorku 4 dni. W całym miesiącu 8300. Ciekawe ile będzie. No jak pojadę, no więc jak 11 chyba nie będzie. Ciekawe jaki rekord mam. Ale średnia prędkość 72 w tym tygodniu.
Z całego miesiąca 66. Nie, ten tydzień był dobry, bardzo dobry. No to ode mnie tyle. Idę rzeczy zaniosę do osobówki. Wszystko tu, cały mandżur trzeba zabrać, pościel. Jedzenie, ile jedzenia mi zostało? Praktycznie nic nie zjadłem, dopiero <laughs> zacząłem jeść rzeczy z zeszłego kursa. Za dużo kupuję ewidentnie. Dobra, ode mnie tyle, nie zanudzam. Idę do domu, tak więc spokojnego weekendu. Pewnie to będziecie oglądać za 2 tygodnie akurat ten odcinek. Już będzie końcówka weekendu, no ale tak wyszło, mówiłem. Tak więc spokojnego weekendu. Odpoczywajcie, ja też idę odpoczywać. Pogoda piękna, więc trzeba będzie wykorzystać ten weekend na maksa. Tak więc dziękuję za oglądanie, za każdy komentarz i za każdą reakcję i zapraszam na kolejne produkcje. Pozdrawiam z Volvi.